Cześć, dzień dobry, to jest Flesz muzyczny. Dziś o występie hollywoodzkiego aktora w teledysku polskiego artysty. Zapraszam. Ostatnio widzieliśmy go w klipie Eminema, a niedługo zobaczymy w teledysku Kazika i kwartetu ProForma. O kim mowa? O Johnie Malkovichu. Ile razy słyszeliście, że czegoś nie da się zrobić albo że w Polsce to się nie uda? Pewnie często. Uważamy, że zbyt często. Z tego powodu rozpoczynamy walkę z niedasizmem. Chcemy pokazać całemu światu, że u nas też robią wyjątkowe rzeczy. Zaczynamy od teledysku. Zagra w nim John Malkovich. Tak, ten Malkovich z Hollywood. Czytamy we wpisie na Facebooku Kazika Staszewskiego. Żeby udowodnić, że się da, założył stronę tak się w Polsce nie robi kropka p l, na której można śledzić proces powstawania teledysku. Przy okazji Kazik zdradza, jak poznał Malkovicha.
Jest on e, przyjacielem mojego z kolei e, dobrego przyjaciela Jacka Szumlasa. E, I z okazji koncertu postanowiłem zaprosić ich, aby uświetnili swoją obecnością to na pewno wiekopomne wydarzenie. John oczywiście nie przyjechał tutaj specjalnie na nasz występ, ale przy okazji przyszedł i w naturalnych warunkach sytuacji koncertowej wytrwał przez prawie cały występ.
Teledysk powstanie do utworu Kalifat. Czekamy z niecierpliwością na klip, a tymczasem Johna Malkovicha możemy zobaczyć u boku Eminema.
You're finished.
Now, you gon' take that rage and make that what you wage. Never take back what you say. If you stay strapped in your brain, engaged in a steel cage match, ready to scrap base.
I na koniec nasz serwis, w którym znajdziecie serię wywiadów z gwiazdami Open Air Festiwalu. Dziś polecamy rozmowę z Elephant. Zapraszam na Onet Muzyka i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć.